Don't waste your time no more. Don't worry about the wasted time. Let's waste some time together.
Cześć, tu Kacper0s i witam was w odcinku informacyjnym z Far Cry'a. Na początku sobie polecimy, a później trochę pogadamy. Ogólnie nagrywam ten odcinek, bo sporo się zmieniło, nie było dosyć dawno żadnego odcinka. A jeżeli chodzi o mapę i o inne takie rzeczy, to naprawdę sporo tutaj było zmian. To wszystko wam zaraz pokażę i przedstawię. Oczywiście misji fabularnych nie robiłem, bo z misjami czekam na was, ale jak widzicie, sporo dzwonnic zostało odblokowanych i dużo ogólnie terenów, jak zaraz zobaczycie na mapie. Zrobiłem również, tam wytworzyłem przedmioty, dodałem parę umiejętności, ale dużo się tego aż tak bardzo nie zmieniło. No może też mam już full sloty na broń, bronie lepsze i więcej kasy, portfele i tak dalej są wyrobione. To wszystko wygląda o wiele lepiej. Zacząłem też roślinki zbierać, bo dodałem sobie punkciki w niektóre rzeczy, które ułatwiają zbieranie. Polecimy sobie jeszcze jak najdalej się da. No, chyba koniec. Dobra. Pokażę wam teraz, jak to wszystko wygląda. A więc mamy tak, na mapie. No, widać tu już spory obszar. Wszystkie możliwe dzwonnice z tego rejonu są już odblokowane. Tutaj na razie jeszcze nie mogę odblokować, bo trzeba przekroczyć ten most. A żeby przekroczyć most, trzeba zrobić misję, której jeszcze nie mam możliwości, żeby ją wykonać. Aktualnie będzie następna misja. Kurczę, nawet nie pamiętam, ale najpierw zrobię chyba sobie fortecę te dwie, a później polecimy na misję fabularną. Mam nadzieję, że tutaj też ogólnie odblokowaliśmy lotnisko, tutaj też coś tam jest odblokowane, to mniejsza z tym. Umiejętności teraz wyglądają tak. Sobie myślę, że dodam jeszcze tutaj jeden na pewno, a dwa No jeszcze w to sobie dodam. Spoko. Dobra. Jeszcze to. Okej, no to... No co dalej? Wytwarzanie przedmiotów. Tutaj widzicie ostro 3x3, portfel 3x4, więc tutaj no dużo. Miksturkami się zacząłem zajmować więcej, a jak widzicie jest dosyć ważna też, o, misji fabularnych nie ruszałem, tylko te strażnice i o właśnie dzwonnice. Fortecę zrobimy już w następnym odcinku. I to by było chyba tyle. Też bardzo ważna informacja, że teraz odcinki będą nagrywane w multiplayer i tak zakończymy tą serię w trybie gry multiplayer. Tutaj właśnie z kolegą. Myślę, że tak będzie ciekawiej, zabawniej i będzie mniejsza atmosfera, więc zapraszam do oglądania odcinków wszystkich i zachęcam do subskrybowania i lajkowania. Więc to by było na tyle. Jeszcze tylko krótka informacja, że będzie już niedługo pierwszy odcinek z Lola, który też już zapowiadałem wcześniej. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.